Stadnina koni w Janowie Podlaskim była niegdyś jedną z najlepszych na świecie. To chlubne miano otrzymała jednak kilka lat temu. Z kolei teraz wygląda to zupełnie inaczej. Ciężko uwierzyć w sposób, jaki traktowane są tam zwierzęta. Skandaliczne warunki i zaniedbane konie to jedynie wierzchołek góry. Zwierzęta przeszły tam przez piekło. Stadnina koni w Janowie Podlaskim zaniedbuje zwierzęta. Skandaliczne warunki, jak informuje portal onet kropka p l, posłanki Dorota Niedziela i Joanna Kluzik-Rostkowska postanowiły bliżej przyjrzeć się stadninie w Janowie Podlaskim po tym, jak dotarły do nich doniesienia prasowe i sprawozdanie z kontroli doraźnej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po interwencji zdecydowały się na oficjalne podzielenie się z mediami swoimi koszmarnymi obserwacjami. Posłankom od razu rzuciły się w oczy skandaliczne warunki, w jakich przyszło żyć kilkuset koniom i krowom. Zwierzęta były skrajnie zaniedbane, nieodpowiednio karmione, miesiącami chodziły we własnych odchodach, nikt nie dbał o regularne ich badanie. Ponadto, na czterysta siedemdziesiąt sześć koni aż sto pięćdziesiąt nie posiadało paszportu, czyli najważniejszego dokumentu, w którym zapisywane są między innymi informacje o miejscu i dacie urodzenia, szczepieniach czy porodach. Bez paszportu niemożliwa jest sprzedaż konia. Na czterysta siedemdziesiąt sześć koni, które są w stadninie, aż sto pięćdziesiąt koni nie ma paszportu. Kropka. Nie mówimy o przydomowej hodowli. Mówimy o stadninie hodowlanej, w której jedna trzecia koni nie ma dokumentów, mówiła podczas briefingu prasowego posłanka Joanna Kluzik-Rostkowska, dodając, że w równie w złym stanie było przebywające na terenie stadniny bydło. Posłanki zostały zmuszone do natychmiastowej interwencji. Zwierzętami zajęli się już weterynarze oraz kowale. Jak zaznaczyła Dorota Niedziela, konie miesiącami nie były poddawane podstawowym kontrolom, jak chociażby struganie kopyt, szczepienia, odrobaczanie. Aż trudno sobie wyobrazić, że opisane warunki panują w znanej na całym świecie stadninie. Źródło: Onet. Następny artykuł.